Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Wasz reporter, fotoreporter z Gdyni, Czerwony Korsarz, Sławomir Ziembiński. Jesteśmy na, na wyjściu z portu Gdynia. Tam widzimy latarnię morską. I widzimy żaglowce stare, które przypłynęły na raj, na zlot Próchno i Rdza. No niestety nie mogą wrócić do portu, bo nie ma. Nie mają po prostu wiatru. Jest flauta, tak po żeglarsku mówiąc flauta to jest brak wiatru. Proszę bardzo, tam trochę pływają pomalutku, ale tam po prostu nie mogą zbyt szybko pływać, bo nawet żagle pozwinali, bo miała być parada. Na silnikach chyba będzie parada. Bo popłynęli do Sopotu i wracają, żeby tutaj w szyk się ustawić i wejść w paradzie do portu Gdy, Gdynia, do mariny. Tutaj popatrzmy jeszcze tutaj, co my tu mamy. No, mamy tutaj, proszę Państwa, tą latarnię. Teraz zrobimy bliżej zbliżenie. Latarnię. Tutaj siedzi taka figurka, możemy powiększyć. O, siedzi figurka na takim betonowym palu. I taka figurka siedzi. Widać tutaj w Gdyni. O. No. I tak to wygląda tutaj. Tam zapraszają nas na rejs pirackim statkiem Dragon. Zaraz do niego podejdziemy. Czerwony Korsarz, Sławomir Ziembiński. Ahoj.